Usta i robię taki malutki, malutką podaż produktu. Delikatnie igłę do góry, w ten sposób. Naciskamy na tłok, ale nie za mocno, bo my tutaj nie chcemy zalewać tych ust. Gdyby zdarzyła się Wam taka sytuacja, że klient, no jak to się mówi, nie może wytrzymać i musi, e, musimy zrobić przerwę, to możemy zrobić przerwę i wymasować jeszcze usta delikatnie e, znieczuleniem. Wszędzie usta są zakute, to jeszcze troszeczkę tego preparatu się nam wchłonie. I możemy także nałożyć preparat na wargę.